Manko, środek tygodnia, mamy dzisiaj środę. Dzisiaj robota już, bo mamy popołudnie, lekka, łatwa i przyjemna, jak zwykle. Sytuacja wygląda tak. Aktualny cykl pracy silnika, usterka obecna. Oczywiście jesteśmy połączeni z wspomaganiem, które jak widzimy nam świeci światłem czerwonym, czyli nie chodzi, kurwa. No i tak to wygląda. Wiadomo, to jest Fiacik, Punto dwójka. Wiadomo, rozbieramy ten dekielek, śrubeczki, kurwa, o torksik. Elegancko, blaszeczkę ściągamy. Żadnej filozofii nie ma, jakby ktoś nie wiedział, to odpowiada za wspomaganie. Jak to będzie uszkodzone, po prostu tego wspomagania nie będzie, nie musimy rozbierać półosiek kół. I tak to wszystko wygląda. Teraz tak, do rzeczy, jak to sprawdzić, żeby być pewnym, że to jest to. Podajemy, rozkręcamy sobie ten silniczek, podajemy sobie plusowy i masę przewód na krótko, jeżeli nam nie chodzi, nie ma żadnej reakcji, no to jest uszkodzone. Tak to wszystko wygląda, więc robota lekka, łatwa, wszystko na wierzchu. Nie trzeba się napierdolić czasem przy wymianie silniczka elektrycznego, co już niejednokrotnie robiłem, że musiałem wyciągać maglownicę i w ogóle szkoda sobie szczępić języka. No tak to wygląda we Fiaciku. Oczywiście później jakiś browar, pogoda się zepsuła, bo wiatr wieje nam pazerny, ale niemniej jednak, kurwa, dojedziemy do piątku, a w piątek, jak to w piątek, będziemy, będzie co będzie, będzie pite będzie, kurwa. <laughs> Najgorzej, że rozśmieszyło mnie to, co powiedziałem. To mnie troszkę zmartwiło, no ale to nic. Tak to wszystko właśnie działa. No, także tu sobie to porozbieramy. Silniczek może będzie na miejscu, na hurcie, zobaczymy, a jak nie, to się na Allegro wklepie. Podejrzewam, że będzie kosztował ze 100 parę złotych. Pogoda nam nie sprzyja. Dobrze, że deszcz nie pada. To się nie trzeba dusić w pomieszczeniu, można sobie lekko robić. Zaraz papieroska trzeba zapalić. W sumie to ja se teraz zapalę, bo kurwa, ile można tych śrubek kręcić. No ale jeżeli chodzi o wspomaganie, no to tu mamy sprawę prostą. Poradzimy sobie narzędziami średniospecjalistycznymi. Klucz dziesiątka, Torx TX15. No ściągamy, ale głównie chodzi o diagnozę. No to nie ma nawet sensu opisu wrzucać. O, wentylator się włączył. Tak to wygląda. No trzymajcie się. Rezamy dalej. Na co zwrócić jeszcze uwagę? Na nic, bo to jest tak wszystko proste, że tutaj praktycznie można podejść naprawdę z browarem i to zrobić. Teraz ja sobie zapalę. No i to by było na tyle. No. Jeszcze mamy tam, akurat będzie widać tę piątkę. W te piątce będzie czujnik położenia wału, brak synchronizacji.
Wałka z wałem, no grubszy temat, będzie trzeba wszystko rozkręcać, to będzie dopiero robota, nie to kurwa, to nie jest robota, to jest zabawa na śniadanie, takie rzeczy można robić. No ale jak na wiejskiego mechanika to starczy, no tam będzie trochę więcej, może uda mi się lepszy film zmontować, bo to ciekawa robota i bardzo, bardzo dużo samochodów przyjeżdża akurat na takie roboty, no bo to, że sam czujnik jest uszkodzony, choć to nie jest temat na teraz, sam czujnik położenia wału, jeżeli jest uszkodzony, to go idzie łatwo sprawdzić. Najgorzej, że jest dobry, sprawdzimy sobie rozrząd, a i rozrząd mamy też dobry, poustawiany na znaki, a kurwa wybija nam synchronizację wałka z wałem. Może być mnóstwo przyczyn, kurwa, ach, no temat rzeka, wytarty wałek, w ogóle koniec świata. Może być, no nagram o tym osobny film, o może tak powiem. No to by było, jeżeli chodzi o Fiacika, to by było luks, komputerek podłączony. A trzymajcie się, no i do zobaczenia w najbliższym czasie. Coś tam na pewno wiedzie, może jeszcze dzisiaj. Zobaczymy. Hej.